A teraz mieszkanko w spokojnej dzielnicy Benipescar. Cisza, spokój, Hiszpanie. Mieszkanko do, w domku sto parę metrów kwadratowych. Szczegóły podam już indywidualnie. Wchodzimy z balkoniku do salonu. Bardzo wysokie sufity, można tu wiele możliwości. Łazienka jest nowa, z kabiną prysznicową, nowym okienkiem. Druga sypialnia duża. To jest taka część robocza z pralnią, bojlerem. Drzwi przesuwne. Podłoga nowa. I korytarzykiem wchodzimy w dalszą część, która jest podzielona, ale można zrobić pod siebie, bo ścianki są cienkie, można sobie zrobić jak to uważa, bo tu mamy małą sypialenkę. Tutaj pokój. I tutaj tak jakbyśmy mieli drugi salon. Albo można z tego zrobić bardzo fajną sypialnię. Dwa drewniane okna. I tutaj była przedzielona kuchnia, ale jest połączona z tym pokojem. Cała kuchnia jest nowa. Tu magazynek na butle. Można tutaj zainstalować klimatyzację, bo teraz przy tych upałach jest rzeczywiście gorąco. Poprzerabiać te ścianki, zrobić po swojemu. sto dwa tysiące euro. Dzwońcie, piszcie pedro sześć osiem małpa tlen kropka p l plus trzydzieści cztery sześć trzy cztery osiemset dwa czterysta dziesięć.